Cześć, siemano, z tej strony Tanas i witam w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj lecimy sobie na młyn. Ostatni zestaw założę tam pszenicy, bo potrzebne nam pieniążki, potrzebne też, żeby opróżnić silos na inne zbiory, na przykład soję w sumie już mam wysypane, to więc może na jakąś kukurydzę czy na jakiś słonecznik sobie silos zostawimy, bo miałem szykować silos na, na owiec, ale przecież owiec pójdzie do koniarza i też zarobimy to pieniążki. Zapomniałem, że koniarz tam owca chciał, dobra, bo musimy troszeczkę, ale to nic. Ja już darmową skrzynkę sobie otworzyłem, a czy ty to zrobiłeś? Jeśli nie, to klikaj link w opisie, otwieraj darmową skrzynkę, może coś fajnego w niej na ciebie będzie czekało, ale nie zapomnij też o kodzie, który daje ci dwa złote dziesięć groszy i dziesięć procent bonusu na doładowanie, ale też możesz wziąć sobie udział w naszym konkursie na A K czterdzieści siedem Lit Muse. Minimalne doładowanie osiem czterdzieści z kodem Tanas, dołączasz do konkursu, możesz A K sobie zgarnąć, ale też tak na dobry początek odcinka polecimy sobie po grubości skrzynka za dwieście dziesięć złotych, full case, otwieramy, zobaczymy, co na nas tutaj będzie czekało. No i proszę bardzo, tak odcinki możemy sobie zaczynać jak najbardziej. Jesteśmy na plus, zostawiam sobie w kolejnym odcinku, może tego skina sobie ulepszymy na coś innego, więc zapraszam do klikania linku w opisie. E, dokładnie wyjdzie nam chyba sześćdziesiąt dziewięć tysięcy litrów e, tej pszenicy, bo jeszcze okazało się na live, że jeszcze mam tonę coś w zbiorniku w kombajnie, byłoby tam sześćdziesiąt dziewięć wyjdzie, e, więc tak obliczyłem sobie, że za tę pszenicę zrobimy trzydzieści jeden tysięcy. Ja założę tutaj do chłopaków ostatni zestawik. No, trzeba pomalutku tutaj podjechać, wysypać sobie. I co, będziemy mieli sto sześćdziesiąt tysięcy na koncie, ale to nie wszystko, bo jeszcze w dzisiejszym odcinku sprzedajemy sobie krówki. No i trzeba będzie wpłacić na tą naszą piękną oborę, bo już obora dosyć pięknie e, wygląda. Ciekawe, tu będzie mi się wysypywać, jo. No tak, tutaj wiadomo, jest troszeczkę ciężko, ale jakoś uda się to tam na spokojnie e, wysypać. Co chłopaki oborę prawie że już mają skończoną. E, zostało im tam dorobić mm, drzwi w sumie parę. I będziemy mieli oborę skończoną. Tak, to wszystkie maszyny i tak dalej już prawie są, że są już na miejscu, e, więc zostało tylko e, właśnie opcja z, z drzwiami i będzie już wszystko zrobione. Co ja w dzisiejszym odcinku myślę, że z dwieście tysięcy prześlę, czyli będę miał przesłane już trzysta pięćdziesiąt tysięcy za oborę. Zostanie mi jeszcze pięćdziesiąt tysięcy za oborę, żeby wiadomo spłacić ją i będę mógł sobie już mieć czyste konto tak naprawdę z oborą, więc dosyć fajnie to poszło.
Więc zobaczymy, może coś sprzedamy jeszcze. Kto wie, kto wie, żeby już wiadomo, to czyste konto było, żeby dało się też krówki kupić. Fajnie, bo sprzedamy sobie te krówki mięsne, więc te kolejne pieniądze na naszym koncie będą, ale też będziemy mieli pieniądze na to, żeby sobie kupić kolejne krówki mięsne, więc na, o, na to trzeba też jakiś pieniążek sobie zostawić zawsze. Więc sobie teraz tam jedziemy, ogarniemy to wszystko. W sumie mogłem tym zestawem pojechać sobie na pole już, bo w dzisiejszym odcinku lecimy, lecimy sobie też kosić owiec, chociaż nie wiem, czy nie pojadę tym wielkim zestawem i, i ogarniemy to jakoś. Ale dobra, czekajcie, zgaśmy sobie opór. Ja lecę na razie odcinek zarobkowy, zacznijmy sobie od zarobków. Czekajcie, gdzieś tutaj to się klikało. Tak jest, tutaj dwa tysiące osiemset, sprzedajemy sobie dwadzieścia sztuk za pięćdziesiąt cztery tysiące czterysta, więc sobie to sprzedajemy, cyk fuch. No i teraz musimy dokupić sobie kolejne dwadzieścia. E, byk samiec, tak? Że e, cielak, cielaka potrzebuję, dokładnie tak. siedem tysięcy płacimy za mm, samica, samiec, cielak, więc kupujemy. Cyk fuch. Kupiłem na pewno, tak? Teraz mi się tam pozmieniało, także nie wiem, dobra, kupione są, więc elegancko. No i widzicie, tutaj na naszym pastwisku jeszcze tutaj niedługo, za cztery miesiące będziemy mieli kolejne pieniądze z byków. Na te tutaj to jeszcze troszeczkę im zostało na to, żeby, żeby to było. I co, dodajemy sobie pieniądze za naszą pszenicę trzydzieści jeden tysięcy, klik. I mamy dwieście dziewięć tysięcy na naszym pięknym koncie. Z tego usuwamy dwieście tysięcy i zostaje nam dziewięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt jeden, czyli trzysta pięćdziesiąt tysięcy za oborę mamy już spłacone. Jak widzicie, tak właśnie wygląda ta obora. Tutaj wszystko jest ładnie zrobione, dach zrobiony, rynny zrobione. Jeszcze zostało tutaj te drzwi zrobić i będę mógł sobie pomału krówki już wpuszczać. Tutaj drzwi wjazdowe już są zrobione, wszystko jest podniesione na razie, żeby się wszystko elegancko ułożyło. Tutaj też już kwiatki oczywiście wystawione muszą być. Tutaj widzicie zbiorniki na mleko, dosyć sporo ich jest. Wszystko ustawione, nie wiem po co te F P S-y, tu mi mrygają, śmietnik, jakieś tutaj bezpieczniki, bezpieczniki. Dojarka też już oczywiście jest na swoim miejscu, więc naprawdę bardzo fajnie, że to wszystko już tutaj jest. No jakby nie to, że drzwi nie ma, to dzisiaj mógłbym już te krowy właśnie sobie wpuścić, ale to jeszcze na spokojnie, raczej w kolejnym odcinku już te krowy powinno nam się udać tutaj wpuścić. No zobaczymy, jak to będzie. trzysta pięćdziesiąt tysięcy spłacone, więc tak naprawdę już dosyć fajne pieniążki. Widzicie, soja też już troszeczkę, e, troszeczkę soi też również nakoszone, zbiornik klasa nakoszony, więc tam jest dziesięć jedenaście tysięcy litrów e, około wyszło tego, więc jedno pole już mamy machnięte, a zostało nam tej soi jeszcze dwa pola do skoszenia, więc no troszeczkę tej soi będziemy mieli w tym sezonie. My teraz polecimy sobie na owies, polecimy sobie pożniwować owsa troszeczkę, więc lecimy na nasze ogromniaste pole.
I sobie tam pożniwujemy. Chociaż może bym pojechał na... Kurde, tak myślę, bo może byśmy sobie pojechali. Może, dobra, żadnych biegają, może byśmy pojechali na coś innego niż owiec. Ale chociaż owiec to spoko, bo z owsa by był zarobek, nie? Jakbyśmy sobie skosili owiec, to właśnie z owsa możemy sobie mm, zrobić po pierwsze słomę, ale słoma to idzie do nas oczywiście, bo słomę sobie zostawiam. No ale z tego owsa zrobimy sobie aktualnie, nie? Bo na razie niczego innego nie zrobimy. Z owsa jakiś tam pieniądz spadnie, jak zawieziemy do koniarza, więc trzeba będzie to, trzeba będzie to zrobić. Słomę sobie na razie zostawię dla siebie, nie będę jej nigdzie sprzedawał, więc zobaczymy. Dobra. Polecimy sobie na tamto duże pole. Na naszym rzepaku w sumie się rozłożymy. Tam wykoszone jest, nieuprawione jeszcze to jedno pole, więc na pewno będziemy mogli się tam bezproblemowo rozłożyć. No i bardzo fajnie, teraz już to zrobione. Będziemy mieli oborę spłaconą, więc będziemy mogli w kolejnym sezonie myśleć nad ciągnikiem, nad siewnikiem, nad opryskiwaczem i wtedy będzie naprawdę już bella fantastic normalnie. Chociaż na razie w tym sezonie jeszcze będziemy myśleli z naszym siewnikiem. Nie będziemy na razie zmieniali, oho, żebym na jakieś kamienie chyba najechał. Więc trzeba będzie z tym poczekać troszeczkę, aż będziemy mieli, wiecie, aż będziemy mieli ten nowy ciągnik i siewnik. Dopiero będziemy mogli tak siać, no i później opryskiwacz, nie? Później opryskiwacz, bo się rozsiewa do nawozów tam bezproblemowo da sobie radę, bo tam wiadomo, łopatki się zmieni i będzie wtedy działało tak jak należy. Dobra, wjedziemy sobie tutaj. Powolniutko, wolniutko. Co to znaczy, na oglądacie w piątek? Na piątek go wrzucę. Może dzisiaj jakiegoś live'a wieczorem zrobimy. Zobaczymy. Może akurat ten towarzysz mi się wbije, bo dosyć długo mi to przetwarza na tym Twitchu. Bo ogólnie wczoraj miałem live'a na Twitchu, z godzinkę sobie pograłem, tutaj na kolegach troszeczkę. Mnie dużo nie porobiłem, ale coś tam zawsze, zawsze sobie pograłem. I, i dobra, czekajcie, możemy sobie tutaj zostawić. Trzeba nie wiadomo gdzie jeździć. I podjedziemy sobie, podczepimy. I tak jak mówiłem, towarzysz może będzie już bity, kto jeszcze na Twitchu nie jest, zapraszam serdecznie. Możecie wpaść, followka zostawić. Wczoraj akurat był typowo live na Twitchu, nigdzie indziej nie odpalałem, tylko, tylko na Twitchu, ale raczej jak będę odpalał teraz live, to będę odpalał tutaj i tutaj właśnie. Czyli na YouTubie i na Twitchu. Żeby tak to było, dobra. Rozłożyć się już w sumie mogę. Na sumę bym poprosił, bo sieczkarnia jest, ale na sumę bym poprosił to skosić, bo suma się oczywiście jak najbardziej przyda dla mnie. Dobra, nic nie jedzie, więc możemy tutaj sobie prześmignąć przez drogę leciutko. Gdzieś od tej strony spróbować coś tutaj kosić. Niam, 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 niam. <laughs> Jak to na TikToku jest. Dobra. No to widła działają, tak? Dobra, weźmy sobie wysoko podnieśmy.
Dobra, opór można zagasić, bo to nie ma po co na razie. Tam porowe koszenie mogło być, ale na razie nie ma sensu go włączać. Co bardzo fajnie, że ta obora tak szybko powstała, bo w sumie nawet, szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem ile ją budowałem. trzy cztery miesiące chyba. Coś takiego. No ale dosyć chłopaki szybko tu się uwinęli, pieniądze też były, więc to też fajnie, nie? Teraz dostaję te, taki rzut pieniędzy, że Jezus Maria. No pięćdziesiąt tysięcy zostanie, to już tam się zbiera na spokojnie, nie? Dyszka prawie już jest. Za wiosnę zrobimy czterysta tysięcy na pewno, mm, ale zawsze jakiś tam zalążek będzie, nie? Zawsze jakiś zalążek będzie. Zawsze będę mógł sobie kury, krowę wpuścić za te pieniądze, a chłopakom później spłacić, jak na przykład kolejne krowy mięso sprzedam, nie? Czyli na przykład jakoś na tym odcinku zimowym coś, wtedy też będzie jakiś tam zarobek. Chociaż nie, zarobku wtedy nie będzie. Chociaż nie, nie będzie, bo słonecznik... My ciekawe jak z słonecznikiem zrobimy. Czy my go na olejarnię będziemy oddawać, czy co, będę musiał z chłopakami też pogadać, jak Bolek sobie wróci i tak dalej. Co robimy z tym słonecznikiem? Właśnie, czy my też jakoś na olejarni go oddajemy, czy co? To też trzeba by się dowiedzieć. Tak, to by dodatkowe pieniążki jeszcze w tym sezonie jakieś doszły, nie? Bo by się go wykosiło. Na razie jeszcze słonecznik nie jest do koszenia, ale za miesiąc, czyli w kolejnym to nie odcinku, bo jeszcze na wrześniu sobie na pewno pogramy tutaj, ale na wrześniu, na październikowym odcinku. Wtedy będzie że słonecznik do koszenia. Będziemy mogli sobie z nim elegancko podziałać. W tym miesiącu będą na pewno, będzie akcja kiszonka. Tylko to jak chłopaszki wrócą sobie coś na pewno tutaj z kiszonki klikniemy. Podziałamy sobie tutaj coś, wykosimy. Będę musiał sobie też pryzmę opróżnić. Myślałem nad tym, żeby ogólnie drugą pryzmę sobie dostawić, ale na razie ta jedna musi wystarczyć. Zapełnimy ją sobie po brzegi normalnie. Zobaczymy, czy nam wystarczy. Jeśli nie, dorobimy sobie na wiosnę ścianokosów. Oho, dobra. Header do wymiany. Dorobimy sobie wtedy, wtedy, wtedy dorobimy sobie, zrobimy sobie z trawy. Siano kiszonkę sobie zrobimy i będzie też dobrze. Zawsze te dwie łąki są, więc można sobie to zrobić. No i zobaczymy, jak będzie nam siana starczało, nie? No i też by się przydało pasowóz zmienić wtedy już. Właśnie chyba najpierw, szczerze wam powiem, że, że chyba najpierw sobie w paszowóz pójdę. Zmienię sobie paszowóz, dopiero później będę sobie działał z czymś innym, czyli z traktorem i tak dalej, bo paszowóz teraz by naprawdę się przydał, bo ten, który mam, to nie jest jakiś duży, a przydałby się jakiś większy, nie? Więc możecie napisać w komentarzu, jaki paszowóz byście mi tutaj na tą serię polecili, żeby tutaj New Holland jeszcze go uciągnął. Samojezdny był najlepszy tak naprawdę, no ale samojezdny to trzeba nie wiadomo ile pieniędzy wywalić. A jakiś taki ciągany, tylko taki coś, coś większego, bo na razie mam yy, jedenaście, jedenaście, dwanaście tysięcy litrów pojemności? Tak mi się wydaje chyba. Więc coś większego by się zdało. Wiem, są tam Euromilki. Faresina chyba też jest większy, albo i nie. Faresina jest na pewno samo, ty, samojezdny, ale czy jest jeszcze większy, to nie wiem, ale na pewno Euromilka są jakieś tam Strautmana chyba też jest. To coś by się na pewno znalazło, ale możecie, może macie coś fajnego do polecenia, to, to, to spoczko. Możecie napisać w komentarzu, zawsze, zawsze to jakaś pomoc dla jego będzie. E, jaki tutaj poszowodzik sobie e, wybrać, no bo jednak teraz będziemy mieli jakby trzy obory, no dwie obory i pastwisko do ogarnięcia, więc no tego, tego będziemy troszeczkę potrzebowali, nie? Bykom też daję T M R-a. Nie wiem, czy to coś tam im zmienia, czy nie. Mógłbym samo siano im dawać też i by też było spoko, ale T M R-a im daję, oni tam tego T M R-a dosyć dużo nie jedzą, więc tam na spokojnie. Wiadomo, bardziej z tymi krówkami mlecznymi trzeba tam pilnować, żeby tego T M R-a im właśnie nie braknęło. Powiem wam, że kurde, jest tej koszenia trochę, no ale trzeba skosić, żeby pieniążki zarobić oczywiście, nie? Nie ma, nie ma miękkiej gry. Trzeba sobie tutaj elegancko podziałać. Też myślałem sobie jakąś inną gierkę ponagrywać, ale szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia, co by tutaj nagrać. Wiem, że do S O S Opta wyszła jakaś aktualizacja, więc jak na pewno Bolek wróci i będzie czas, na pewno sobie nagramy kolejne odcinki z S O S Opsa. Aktualizacja wyszła, więc czemu by nie zagrać sobie i przejść jakiś kolejny poziom, nie wiem do kogo teraz odcinek, chyba do Bolka, nawet chyba wychodził teraz, więc można sobie ponagrywać. Pytacie też dużo o Foresta, Forest też będzie, jak wrócimy już do nagrywania. Na razie taka mikro przerwa jest, można powiedzieć, z tym nagrywaniem. Wiadomo, sezon żniwny to zawsze tak, zawsze tak bywało. Ja na pewno będę chciał, możliwe, że jutro odpalić sobie live'a z pola, no ale jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, czy będę kosił, czy nie, bo dzisiaj powiem wam, pogoda taka średnia, nie? Słońce za bardzo nie świeci. Bardziej, bardziej chm-, przewaga chmur jest, o tak. Więc nie ma jakiejś rewelacji. No ale zobaczymy. No co będzie, to będzie. Może się pojedzie, jak nie, to się pojedzie w następnym tygodniu i tyle. Dzisiaj na pewno po nagrywaniu ło-, łocineczka sobie polecę i przestawię kombajn i muszę sobie zboże sypać, żeby przyczepę opróżnić, rozrzutnik sobie też opróżnię. W razie W, jakby dobrze sypała ta pszenica, to żeby ro-, rozrzutnik też tam był w razie W. Eee, w tym, tam za dużo na rozrzutniku nie ma, więc no ale tam też trzeba to rzucić, pszenżytko tam wysypane jest. To przygotować i, i czekać, bo pszenicę mam nasypaną na dwukółce, ale tam na spokojnie z tym to, to na easy peasy, nie? Dwukółka raczej tam się nie przyda już. No na pewno aż tak dużo raczej nie powinienem kosić, chyba że jakiś cud się stanie nad Wisłą. No ale zobaczymy, co ma być, to będzie. Dwa hektary zostało, więc tam chwila man pójdzie do skoszenia, nie?
Tylko że oddalone od domu dziesięć kilometrów. Dobrze, że teraz ten klimatyzator też ogarnąłem, to mogę bezproblemowo sobie pokosić, nie? Tak to było, tak to było ciężkawo. Tak to jest ogarnięte i można sobie teraz kosić. Teraz można kosić, jak trzeba. No i co, na razie będzie po żniwach. Eee, później dopiero gdzieś tak za trzy cztery tygodnie dopiero będziemy sobie kosili proso. Więc na razie będzie taki przestój, można powiedzieć, żniwny. Może jakieś prace pożniwne się ukażą. Na pewno będę chciał sobie talerzówkę wyciągnąć i sobie e, talerzówkę wyciągnąć i sobie ogarnąć e, właśnie e, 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 talerze obrócić, żeby mi takich rowów nie ryło, bo te skrajne talerze są duże, a po prostu tam e, nie wiem, po prostu zakładali wszystkie chyba e, i założyli po prostu raz tak, raz tak, e, czy te małe zakładali, bo tam są te większe talerze i te mniejsze na, na, na tych, e, na tych końcowych jakby przy śrubie już. No i wiadomo, czasami trzeba tak ustawić, że śruba jest na zewnątrz, czasami śruba jest w środku, więc no trzeba tak zrobić, żeby tę całą jakby tą oś rozebrać, talerze sobie pozmieniać, jeden talerz z drugim zamienić i powinno być, powinno być dobrze. Też będę musiał sobie jakiś obciążniczek dorobić właśnie na talerzówkę. E, to co miałem w tamtym roku, to sobie to ściągnę, bo tam jakiś słup, jakieś te betonowe, to trzeba ściągnąć, no bo możliwe, że przyjdzie wałek do talerzówki, to, to trzeba to ściągnąć i zamontować wałek, no i trzeba dorobić jakiś obciążnik inny, nie? Jakiś tam plan mamy, troszkę blachy zostało z headeru, więc będziemy można z tego coś tam uspawać, e, zrobić, zabetonować i wtedy będzie dociążenie eleganckie, bo naprawdę wam powiem, że jak jest ta talerzówka dociążona, to naprawdę bardzo fajną robotę robi. Tutaj nie ma co narzekać na to. Miałem kiedyś tą talerzówkę strumyka, już jak sobie jeszcze sześćdziesiątką robiłem, tam była, nie wiem, z dwa, jeden metr chyba ona miała, coś takiego chyba, albo i mniej, bo jeden osiem albo dwa jeden, coś takiego, yy, jak dobrze pamiętam. I naprawdę to bardzo fajną robotę robiła. Tamta talerzówka, wiadomo, czy wiadomo jak się ustawi, tak się ustawi. Tamto miałem w wersji jakby V, a to mam wersję X talerzówki i tam ma dwa przecinek siedem metra, to ze strumyka. No i wiadomo, troszeczkę większa, troszeczkę cięższa, to robi robotę, no ale wiadomo, bez obciążenia to też zbytnio to nie idzie. Też będę musiał właśnie się dowiedzieć na temat tego wapna. Ogólnie zamówiłem sobie też kwasomierz, żeby sobie posprawdzać tą ziemię, więc na pewno w sumie dzisiaj chyba nawet ten kwasomierz ma przyjść, więc sobie na pewno to będę chciał sprawdzić. Widziałem ktoś na YouTubie chyba, czekajcie, Ignaś chyba testował sobie właśnie taki kwasomierz, więc sobie taki sam zamówiłem. Nawet dwa sobie wziąłem, bo tam pięćdziesiąt złotych chyba wyszło za te dwa kwasomierze, a to tam można testować, testować. Warto sobie to sprawdzić, zobaczyć, czego brakuje w ziemi.
I kto wie, może jak rzucimy wapna, to może to się polepszy troszeczkę, nie? Będzie pobadać, pobadać, pobadać i wtedy się nie okaże. Tutaj na początku, tak jak widzieliście, jak pszenżyto kosiłem, tutaj na początku naprawdę dosyć fajnie to pszenżytko wyglądało, no tam w tamtych dalszych częściach nie było aż tak kolorowo, więc no trzeba będzie przejść się i właśnie zrobić te próby kwasowości i wtedy się okaże, co tam w ziemi piszczy tak naprawdę. I wtedy będziemy mieli wszystko czarno-białym, nie? Co tam będzie brakowało. Bo kiedyś, kiedyś był vlog, jak sobie woziłem właśnie e, wapno. To jeszcze sześćdziesiąteczką sobie latałem. I tam dawałem trzy tony na hektar, ale to akurat nie na tych polach. Dwa pola chyba wtedy też miałem rozrzucone, jak się nie mylę. No teraz tylko chyba jedno by było rozrzucone, bo, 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 bo więcej nie ma tak naprawdę do rozrzucenia jak na razie. No po prostu by pasowało też tam może na jednym polu rozrzucić, ale to może się jeszcze też ogarnie, nie? Na razie jest tylko jedno pole do rozrzucenia, dwa hektary, w sumie dwa, dwa coś tam będzie, dwa i pół, może dwa dwadzieścia do rozrzucenia wapna, więc sobie na pewno to wapno bym chciał tutaj rozrzucić. Czasem ciekawe, czy pomogło, czy nie, no ale będziemy mieli ten kwasomierz, sobie sprawdzimy i będziemy mieli też wiadomo co, gdzie i jak, po co i na co, nie? To akurat kawałek w miarę, w miarę dobry tutaj jest, więc nie ma tragedii, nie? Wiadomo, jakaś glinka jest i tak dalej, ale tak czy siak to powinno jakoś tam fajnie nam to urosnąć. Jestem ciekawy właśnie prosto, bo na razie tak wiadomo, z zewnątrz to wygląda jak wygląda, tak teraz pszenicę kosiłem, z zewnątrz nie, nie wyglądało, ale jak na kombajnie, na kombajnie jeździłem i ją kosiłem, no to powiem wam, że powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie wyglądała. Trzeba by się przeciąć już tutaj w sumie, wam powiem szczerze. Mógłbym tutaj po ścieżce pojechać. Niepotrzebnie ten trzeci poprzeczniak robię, w sumie nie ma sensu, chociaż nie wiem, czy dojadę do końca, wam powiem szczerze, więc może objedziemy jeszcze raz dookoła, e, najbezpieczniej, bo tak to nie wiadomo, czy ja bym po prostu się przeciął, nie? Wycinać tam, pierdzielić, co nie ma sensu, to sobie tutaj obkosimy to i też będzie, nie będzie dobrze. To jeden zbiornik będziemy mieli ukoszony, tam do, na tamtą przyczepę dosyć sporo wchodzi, więc tam trzy zbiorniki to na pewno wejdą na tamtą przyczepkę. Ale jeszcze chwilę pokosimy sobie, na pewno zapełnimy to, przyjedziemy sobie zestawikiem i, i wtedy ogarniemy. Dobra, czekajcie, jadę tam. Ja pojadę sobie tutaj, przyjadę. W sumie nie wiem czemu to gniecenie znowu jest wyłączone. Teraz już sobie włączę to gniecenie, żeby było. Yy, gdzie to jest? Niszczenie plonów. O! To gniecenie będzie, bo tak to zawsze troszeczkę lepiej to będzie wyglądało, nie?
Dobra, wjeżdżamy. Gazu i lecimy tematem. Elegancko. No tego owsa troszkę powinniśmy mieć. To tam przyczepa trzydzieści ton powinniśmy zasypać bezproblemowo, tak mi się wydaje. Ja trzecie kółko robię. Wiadomo, pole będzie się teraz troszeczkę zmniejszało. Dobra, trzecie kółko i dziesięć tonek nakoszone. W porządku, w porządku, bardzo fajnie. Oby, oby tak dalej, oby tak dalej. Może jakbyśmy jeszcze to pole kupili, to czterdzieści sześć. <clears throat> Jakby tam też łąkę zrobić, to, to kawał łąki by był, nie? To będzie pomyśleć, zobaczyć, ile w ogóle to pole kosztuje. Może trzeba będzie też powiększyć troszeczkę zestaw łąkowy, bym powiedział. Odgrabiarka, przetrząsarka tam bezproblemowo powinna wystarczyć na mnie. Dobra. Przyniemy sobie rurę. Tutaj gdzieś sobie pojedziemy. Opa. Pojedziemy sobie zaraz naszym Massey Fergusonem. Witam serdecznie. A już tak będziemy przebiegać, to możemy sobie kliknąć, zobaczyć, ile to pole kosztowało. Tam, że więcej będzie kosztować siedemdziesiąt tysięcy. siedemdziesiąt jeden prawie. No tutaj jest większy kawałek. Najgorszy ten rów, nie? Bo w tym rowie już widzę, jak nie będzie się trawa pojawiała. No ale no niestety tak to już bywa. Ale fajnie, tylko obok, obok wiatraka naprawdę pięknie było. A ten wiatrak jest ogólnie w polu, nie? Ale on raczej tam żadnych pieniędzy nie daje, nie? Nie wierzę, żeby coś takiego było. Dobra. Opa, opa, dobra. Jesteśmy na naszym pięknym gospodarstwie. To ja pokazywałem oborę, czy nie? To już nie wiem sam, czy nie, nie pokazywałem, dobra, bo teraz mam taki mętlik głowy, bo na live też tam na Twitchu pokazywałem i tak już mi się porąbało troszkę, ale dobra. Wszystko pokazane było, tak? Ram brakuje, pieniądze spłacone, tak. Wszystko jest elegancko. My lecimy sobie na pole. Wysypiemy sobie owiec i raczej będziemy odcineczek na dzisiaj już e, kończyli. Żeby sobie go na spokojniutko wrzucić, żeby nie zanudzić tym koszeniem, może, może sobie tutaj na live dzisiaj podziałamy troszeczkę, żeby te robotki nadrobić, a w kolejnych odcinkach zajmiemy się, nie wiem, jakimś prasowaniem czy coś tego typu, bo w sumie prasowania dawno nie miałem, więc można jakieś prasowanie zrobić, prasowanie i coś jeszcze by się zrobiło, bo jeszcze dwa pola soi mam, więc tam też można sobie elegancko to pożniwować. Lecę, bo chcę. Opa. No to potem przyczepę nie zapiłem. Dobrze, mam tą naczepę. A nie jest jakoś dużo używana ona, nie? Dobra, dobra, nic nie widzę. Kamera nie chce działać. No tak, dobra, już wiem, czemu ta kamera nie działa. Bo tu jest to kalekańskie otwieranie okna, nie? No i tutaj nie chce działać oczywiście. Bo po co? Dobra, powolutku, wolniutko.
Będziemy sobie wjazdkiem. By nie było, że będziemy widzieć przez krzaczorek sobie. Tutaj ładnie, pięknie wjazdkiem wjedziemy. Jedziemy, podjedziemy. Jezus. Idealnie. Idealnie, tylko teraz trzeba odpalić kombajn, Boże. Proszę bardzo. Enter. Enter. Typowo na tej rurce nam wyszło. A dobra, to jednak nie pokazuje zbytnio, jak to się robi, ale dobra. To. Takim akcencikiem możemy dzisiejszy odcineczek zakończyć, więc jak wam się podobało, to zostawiajcie łapeczkę do góry, wpadajcie do linku w opisie i do następnego odcinka. Na razie, trzymajcie się. Cześć.